Dzień dobry moi drodzy, Jakub Klawikowski z tej strony, a to jest kanał, na którym możecie się dowiedzieć o tym, jak lepiej filmować, jak ciekawiej montować, jak opowiadać historię obrazem, dźwiękiem, jak tworzyć ciekawe wideo. Dzisiaj o muzyce. Opowiem wam o tym, skąd ja biorę muzykę, skąd kiedyś brałem muzykę do swoich projektów i dlaczego to jest takie ważne. Więc lecimy z tematem. Od początku, kiedy zacząłem tworzyć filmy, montować je, wiedziałem, że muzyka to jest jeden z kluczowych elementów, taki, który nadaje ton całemu filmowi. Warto poświęcić dużo czasu na szukanie odpowiedniego utworu. Jak tworzyłem pierwsze takie amatorskie produkcje, to po prostu brałem M P trzy, które lubiłem, wkładałem je do filmów, no i wrzucałem to w internet. Nie było wtedy jeszcze filtrów na YouTubie, które wykrywają prawa autorskie. Nikt się za bardzo tym nie przejmował. Robiłem to też yy, niekomercyjnie, więc po prostu brałem to, co uznawałem, że najlepiej będzie budować cały film. W momencie, kiedy zacząłem już działać jako firma, wiedziałem, że muszę zmienić coś. No i to był taki krok, który był dosyć trudny, bo znalezienie muzyki w sposób legalny już nie jest takie proste jak dwa kliknięcia i ściągnięcie swojej ulubionej M P trzy. Tak naprawdę, gdybyście chcieli wykorzystać taką muzykę, której słuchacie w radiu, to czekałaby was dosyć długa droga, a więc co robiłem? Kiedyś nie było takich serwisów, gdzie można subskrypcyjnie sobie zapłacić na przykład za cały rok, więc albo wykupywałem takie pojedyncze licencje, albo też szukałem niezależnych twórców, ale idźmy po kolei. Jak możecie dzisiaj znaleźć skutecznie muzykę? Po pierwsze, macie właśnie te serwisy, o których wspomniałem wcześniej, czyli serwisy subskrypcyjne, gdzie raz na rok wykupuje się licencje. Jest ich kilka rodzajów. Ja najczęściej korzystam z Artlista. Jest to chyba najpopularniejszy w tej chwili e, taki portal do ściągania muzyki, ale istnieją też inne, na przykład Epidemic Sound, Soundstripe czy Audiio przez dwa i. I tutaj od razu zaznaczę, że jeżeli chcielibyście skorzystać z Artlista, to na dole macie linka, który da wam czternaście miesięcy w cenie dwunastu, więc warto, jeżeli chcielibyście skorzystać z ich usług. Na co zwracać uwagę, wybierając któryś z tych serwisów? No po pierwsze warto sprawdzić, jaka jest tam muzyka, czy w ogóle wam odpowiada, czy to jest ten klimat. Te bazy cały czas rosną, więc tak naprawdę da się znaleźć zawsze coś dla siebie. Druga ważniejsza rzecz to sprawdzenie, Jak działają te ich licencje? Czy muzykę można wykorzystać do każdego rodzaju filmu, czy na przykład jest ona ograniczona jedynie do internetu, czy można ją wykorzystać do reklam telewizyjnych, czy też nie. W zależności od waszych potrzeb musicie dopasować te serwisy, te licencje tak, aby wszystko grało, bo wiem, że na przykład na Epidemic Sound jest to ograniczone, nie można wykorzystywać tych materiałów do wszystkiego, to znaczy można, ale trzeba wtedy wybrać inny pakiet, inną wersję yy, subskrypcji. Mamy oczywiście strony, gdzie można kupić pojedyncze utwory w różnych cenach i mamy takie serwisy jak Audiojungle, gdzie muzyka zaczyna się od piętnastu do osiemnastu dolarów. Jest też premium beat kropka com, czyli strona należąca do Shutterstocka i powiem wam, że jakościowo moim zdaniem jest trochę lepsza od Audiojungle, ale jest też droższa, bo wszystkie utwory kosztują czterdzieści dziewięć dolarów. Ale jeżeli macie projekt, który jest dosyć rozbudowany, ciekawy i macie w budżecie miejsce na wydanie ponad dwieście złotych na jedną piosenkę, czasami warto. Zdarzało mi się w kilku projektach wybierać właśnie utwory z Premiumbeat po to, żeby trochę się odróżnić chociażby od tych, które lecą i są często brane z Artlista. Tych serwisów jest oczywiście więcej, jest też na przykład Music Bed yy, i pojawiają się cały czas nowe, ten rynek rośnie, więc jeżeli macie swoje takie ulubione strony, o których nie wspomniałem, to dawajcie znać. Ale takie strony, gdzie kupuje się właśnie gotowe licencje, to nie są jedyne miejsca, gdzie można zdobyć, bo, uwaga, teraz będzie ważny element, gdzie można znaleźć darmową muzykę i jak ją znaleźć. Darmowa muzyka czai się w paru miejscach. Być może, no zwykle ona nie jest aż tak jakościowa, jak ta, za którą trzeba zapłacić. Nawet te kilka, kilkanaście dolarów, ale jak się dobrze poszpera, to kilka perełek się znajdzie. Szukajcie muzyki oznaczonej e, licencją Creative Commons i tutaj jest kilka rodzajów tych licencji. Niektóre nawet nie wymagają podania autora, twórcy. Niektóre pozwalają na niekomercyjne wykorzystanie, podając gdzieś w opisie, kto stworzył tę muzykę. Znajdźcie sobie, przeczytajcie. Ja swego czasu szukałem darmowej muzyki i znalazłem kilka takich stron, między innymi Bensound, Incompetech, Incompetech, tak to się chyba pisze, napiszę wam tutaj, żeby było wiadomo. I te wszystkie linki też podlinkuję w opisie tego filmu. Jest również Free Music Archive. Również sam YouTube oferuje nam takie audio library, z którego można korzystać, tworząc materiały właśnie na ten i chyba nawet nie tylko na ten serwis. Wszystkie moje filmy gdzieś z okresu dwa tysiące dwunastego, dwa tysiące siedemnastego, gdzieś, gdzieś tak, prawie wszystkie opierały się na muzyce niezależnej znalezionej na Bandcamp. I gdyby nie to, że było to tak pochłaniające czas, to pewnie dalej bym z tego korzystał. No w tej chwili muszę się przyznać, że wygoda korzystania z Artlista jest, jest przeogromna, bo wystarczy czasami pięć dziesięć minut i już się ma utwór od razu ściągnięty na miejscu. Ale jeżeli macie czas i chcecie zrobić coś naprawdę zajebistego, próbujcie na Bandcampie. Ja robiłem to tak, że odsłuchiwałem te utwory i jeżeli mi się jakiś podobał, to po prostu klikałem w formularz kontaktowy do twórcy i tam pisałem: hej, podoba mi się twój utwór, czy mogę wykorzystać go do takiego i takiego projektu? Oznaczę cię na końcu filmu, oznaczę cię w opisie. Być może ktoś wejdzie i twoja muzyka będzie sobie hulać po sieci. No i niektórzy się nie zgadzali, niektórzy się zgadzali, niektórzy odsyłali do swoich menedżerów. Ja, chcąc mieć sto procent pewności, że to jest legalnie, wysyłałem im taki prosty druczek, gdzie było napisane, że ja, podpisano imię, nazwisko, jestem autorem lub mam prawo do zarządzania tym i tym utworem takiego i takiego zespołu i zezwalam na to i na to. Oczywiście to było po angielsku, takie coś im wysyłałem. No i część odpisywała, odsyłała to zeskanowane z podpisem. No i takie coś miałem i muszę wam powiedzieć, że dwa czy trzy czy cztery razy YouTube oflagował mi utwór. Ja wtedy wysyłałem właśnie ten druk i został uznany, więc miałem taki dowód, że rzeczywiście to działa. Oczywiście to nie jest porada prawna, słuchajcie. Eee, czy jesteście kryci wtedy na sto procent? Nie jestem w stanie tego powiedzieć. Dla mnie czułem się, że to jest to wystarczające zabezpieczenie, by tworzyć fajne, ciekawe filmy. Ostatnia rzecz, o jakiej chcę powiedzieć, to praca z kompozytorem. To jest rzecz, która zajmuje najwięcej czasu i jest też prawdopodobnie najdroższa, no bo ktoś musi usiąść i spędzić rzeczywiście swój czas tylko nad tym waszym projektem. Jest to czasochłonne też z tego powodu, że musi być komunikacja w dwie strony. Ten ktoś coś tworzy i albo ci się to podoba, albo ci się to nie podoba, może trzeba zrobić jakieś poprawki.
Dla mnie praca z kompozytorami bywa trudna, robiliśmy to kilka razy, daje fajne rezultaty, ale trzeba wiedzieć, czego się oczekuje, ponieważ mi osobiście bardzo ciężko się <laughs> rozmawia w ogóle z kompozytorami, bo e, ja no, nie znam się na nutach, nie mam tej wiedzy takiej technicznej, tylko wiem, że to mi się podoba, to mi się nie podoba, a tu bym chciał, żeby było tak tu, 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 a tutaj żeby było tak. No, ale praca z kimś, kto tworzy muzykę, nie musi być właściwie droga, jeżeli obaj jesteście w podobnym punkcie na początku swoich karier filmowej i muzycznej, no to możecie się wtedy dogadać, że stworzycie coś, co e, zarówno tą osobę tworzącą muzykę, jak i was po prostu poniesie do góry, bo razem wasza kolaboracja stworzy coś niesamowitego. Jeżeli macie swoje pomysły, skąd brać muzykę, piszcie w komentarzach. Chętnie też dowiem się czegoś nowego. Podsumowując, mamy serwisy subskrypcyjne, mamy serwisy, gdzie możecie kupować pojedyncze utwory, możecie pracować z kompozytorem, możecie szukać niezależnych twórców, no i macie też serwisy, strony, gdzie muzyka jest darmowa. I to wszystko powinno Wam pomóc, aby tworzyć lepsze filmy. Pamiętajcie, że najważniejsze to znaleźć taki utwór, który dokładnie odda klimat, jaki chcecie stworzyć, podkreśli to, o czym opowiadacie w filmie. Przestrzegam przed jedną rzeczą. Musi być jakaś historia. To może być nawet historia, że ktoś jedzie z górki na dół e, rowerem, ale warto mieć jakąś historię, a nie montować tylko pod beat, bo taka rzecz bardzo często może się nie obronić w trzech minutach. Obroni się w dwudziestu sekundach, ale jeżeli będziecie chcieli zrobić trzyminutowy film, to być może nikt go nie obejrzy, więc muzyka jest mega ważna, ale nie idźcie na kompromis pod kątem budowania historii, dlatego żeby tylko się wpasować na przykład w muzykę. Jeżeli musicie coś zrobić, to już prędzej pomanipulujcie muzyką, wyciszcie coś, dodajcie jakieś tło, przedłużcie. Muzyka polega na tym, że jest budowana w takich szesnastkach, czyli cztery razy po cztery bity i potem jest na przykład refren i potem znowu jest jakiś bridge, potem znowu jest zwrotka. Jeżeli macie tego świadomość, to czasami można pewne rzeczy przedłużyć, jeżeli potrzebujecie, bo po prostu zduplikować, postawić w odpowiednim miejscu na timeline'ie i będziecie mieli dłuższy element. To tyle. Działajcie, twórzcie filmy. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o tym też, żeby dołączyć do naszej listy mailingowej, bo już niedługo wracamy do rzeczy, które trochę porzuciliśmy, czyli tworzenia materiałów edukacyjnych, tworzenia kursu związanego z montażem.
To będzie, ale w związku z tym, że to co tu owijać w bawełnę. Nastąpiło rozluźnienie, wróciło dużo projektów, no i musieliśmy wrócić do tego, co jest naszym core biznesem, czyli robienie filmów, ale te wszystkie nasze edukacyjne projekty powoli, powoli, małymi kroczkami wracają. Więc zostawiajcie maila, czytajcie e-booka, którego w zamian za to dostaniecie, no i działamy. Do zobaczenia.